Każdy z nas chce żyć w czystym świecie. Niestety wytwarzamy coraz więcej odpadów, a to, że ich nie segregujemy, powoduje, że odzyskujemy za małą ilość surowców do ponownego użycia. Przeciętny Polak wytwarza rocznie około 315 kg śmieci. Odpady zabierają miejsce nie tylko drzewom czy zwierzętom, ale przede wszystkim nam samym. Możemy odzyskać tę przestrzeń, ale żeby to zrobić, musimy jak najszybciej zacząć działać. Taka butelka pozostawiona w lesie będzie rozkładać się od 100 do 1000 lat. Czy nie lepiej zabrać ją do domu i wrzucić do odpowiedniego pojemnika? Segregacja odpadów nie należy do zajęć szczególnie lubianych, jednak pozwala na ponowne wykorzystanie rozmaitych materiałów. Plastik, szkło, makulatura czy odpady organiczne po przetworzeniu mogą zostać ponownie użyte. Dzięki odpowiedniej segregacji pomagamy środowisku naturalnemu. Ta plastikowa butelka trafi do żółtego pojemnika. Trafią tutaj również pojemniki po chemii gospodarczej, kartony po mleku i napojach najlepiej zgniecione, a także torby plastikowe. Nie wrzucamy tutaj zużytych baterii, plastikowych zabawek czy opakowań po farbach i lakierach. W niebieskim pojemniku umieścimy następujące odpady: tekturę, ulotki, papier biurowy oraz gazety. Nigdy natomiast nie powinny tutaj trafić zużyte chusteczki i ręczniki papierowe, kartony po mleku i napojach, a także zanieczyszczony papier. Zielony pojemnik przeznaczony jest tylko i wyłącznie na szklane butelki po napojach oraz słoiki. Zielony pojemnik to nie miejsce na porcelanę, żarówki czy znicze z zawartością wosku. Do brązowego pojemnika trafią odpady bio. Wrzucimy tutaj resztki żywności, owoce i warzywa czy skorupki jajek. W tym miejscu warto zaznaczyć, że do brązowego pojemnika nie mają prawa trafić leki, mięso i kości, odchody zwierząt czy kamienie i popiół.
Wszystkie pozostałe odpady, które nie podlegają segregacji, trafiają do dobrze nam znanego pojemnika w kolorze czarnym. Na terenie miasta i gminy Ropczyce od dawna znajdują się kolorowe pojemniki, jednak mamy też takie grupy odpadów, których nie można wrzucić do żadnego z nich. Takie radio powinno trafić do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, w którym obecnie się znajdujemy. Każdy mieszkaniec gminy Ropczyce, który złożył deklarację w urzędzie gminy oraz uiszcza opłatę za gospodarowanie odpadami, może tu przywieźć posegregowane odpady. Są one przyjmowane nieodpłatnie. PSZOK jest dostępny dla zainteresowanych przez 6 dni w tygodniu. Trafią tu takie odpady jak zużyty sprzęt RTV i AGD, baterie, gabaryty czy opony.
PSZOK prowadzony jest na terenie Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych w Ropczycach na ulicy Przemysłowej 12. Każdy mieszkaniec naszej gminy może dostarczyć tutaj posegregowane odpady komunalne, czyli takie, które wytworzone są na co dzień w gospodarstwie domowym, a nie zostały objęte gminnym systemem odbierania odpadów z posesji. W PSZOK-u przyjmowane są jedynie odpady posegregowane. W przypadku, kiedy dostarczone odpady są niesegregowane bądź ich pochodzenie wskazuje na pochodzenie z działalności gospodarczej, pracownik PUK może odmówić ich przyjęcia. Tutaj na miejscu za rozładunek odpadów odpowiada oddający. Pracownik PUK wskazuje jedynie odpowiednie kontenery, pojemniki bądź boksy, w których należy umieścić odpady. Celem prowadzenia ewidencji jakościowej i ilościowej przyjmujący odpady zapyta nas o ilość, rodzaj odpadów, a także o nasze dane adresowe. Należy zatem pamiętać, aby mieć przy sobie ważny dokument tożsamości, który potwierdzi, że mieszkamy na terenie gminy Ropczyce, ponieważ w naszym PSZOK-u przyjmujemy jedynie odpady pochodzące tutaj stąd. W każdej gminie funkcjonuje taki punkt, więc mieszkańcy sąsiednich gmin muszą takie odpady zostawić u siebie.
Tak jak wcześniej wspomniałam, do PSZOK-u można przywieźć tylko selektywnie zebrane odpady, takie jak odpady wielkogabarytowe, zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny. W przypadku zużytego sprzętu ważne jest, aby był on kompletny. Kolejnym rodzajem odpadów są odpady zielone, czyli drobne gałęzie, trawa lub inne części roślin. Nie przyjmujemy tutaj dużych części roślinnych, na przykład drzew albo dużych gałęzi, ponieważ niestety nie ulegają one kompostowaniu. Możemy przywieźć puszki po starych farbach, resztki farb, resztki olejów, popioły i żużle z gospodarstw domowych oraz odpady z drobnych remontów. Wszystkie rodzaje odpadów wyszczególnione są na naszej stronie internetowej, do której odsyłam. I tam znajdziemy również przydatne informacje, którymi możemy się posiłkować, jeżeli nie wiemy, co zrobić z danym rodzajem odpadów. W przypadku styropianu opakowaniowego wkładamy go do czarnego worka i oddajemy podczas normalnej zbiórki odpadów. Jeżeli zgromadzimy duże ilości takiego styropianu, możemy go przywieźć do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Problem występuje z odpadem budowlanym. Jeżeli chodzi o małe remonty, przywozimy tutaj do naszego punktu. Styropian z dużych inwestycji, na przykład z wymiany elewacji, niestety nie może zostać przez nas przyjęty. Każdy mieszkaniec, podpisując umowę z wykonawcą takiego remontu, powinien zabezpieczyć się w tej umowie zapisem, że to właśnie wykonujący bierze odpowiedzialność za taki odpad.
Myślę, że każdy, kto myśli ekologicznie, powinien sam we własnym sumieniu rozważyć, co kupuje, w jakim opakowaniu, czy to jest opakowanie zwrotne, czy to, co kupuje, jest mu potrzebne. I po prostu w ten sposób można ograniczyć liczbę odpadów, które trafiają tutaj do przedsiębiorstwa czy do zagospodarowania, do punktu zagospodarowania odpadów. Ilość tych odpadów, które są tworzone przez mieszkańców, wzrasta ciągle. To jest spowodowane tym, że te opakowania są różnego rodzaju, że nie można ich przetworzyć. I tutaj rolą państwa jest to, żeby zunifikować te opakowania, żeby te opakowania były zwrotne, wymóc na producentach tych opakowań, żeby stworzyli systemy odbioru tych odpadów segregowanych czy niesegregowanych.
Pomimo że coraz więcej osób dba o środowisko, śmieci wciąż trafiają na dzikie wysypiska. Chyba nikt nie chce trafić na taki widok podczas spaceru do lasu. Co możemy zrobić, aby chronić środowisko? Wodę w plastikowych butelkach zamieńmy na wodę z kranu lub przefiltrowaną przez specjalny dzbanek filtrujący, a idąc na zakupy zabierajmy torbę wielokrotnego użytku. Jeszcze nie wszystko stracone, zacznijmy wspólną walkę o naszą przyszłość. Z roku na rok dowiadujemy się o drastycznych podwyżkach cen prądu czy wody. Ten, nazwijmy to, problem dotyczy nas wszystkich. Co możemy z tym zrobić? Wbrew pozorom bardzo dużo. Nie mamy wpływu na ceny, ale możemy zmienić nasze nawyki. Nie zanosi się na obniżki, więc zacznijmy oszczędzać już teraz. W tym materiale postaram się przedstawić Państwu kilka sposobów na to, jak zdecydowanie zmniejszyć swoje rachunki. Obok rachunków niezwykle ważna jest również ochrona środowiska naturalnego. Jak o nie zadbać? Musimy zmniejszyć emisję dwutlenku węgla, a także innych substancji szkodliwych dla atmosfery. Największym pożeraczem prądu w naszych domach jest lodówka. Pracuje ona 24 godziny przez 365 dni w roku. Kupując lodówkę, należy przede wszystkim zwrócić uwagę na klasę energetyczną, jaką posiada. Szybkie zamykanie lodówki również ma wpływ na zużycie energii.
Wymiana tradycyjnych żarówek na nowoczesne źródła światła również może w dużym stopniu wpłynąć na zużycie energii elektrycznej. Warto pamiętać, że gdy opuszczamy pomieszczenie, w którym nikt się nie znajduje, gasimy światło. Używanie laptopa i telewizora jednocześnie jest naszym częstym nawykiem. Czy nie lepiej obejrzeć swój ulubiony program, a dopiero później sprawdzić, co słychać w mediach społecznościowych? Warto zauważyć, że zastosowanie do naszych urządzeń elektrycznych dobrej listwy zasilającej pozwoli nie tylko zmniejszyć nasze rachunki, ale również ochroni nasz sprzęt przed przepięciami, które mogą go spalić. Gdy wychodzimy z domu, możemy błyskawicznie odłączyć nasze urządzenia jednym kliknięciem. Kiedy chcemy przygotować wodę na herbatę, nie potrzebujemy pełnego czajnika. Warto wtedy nalewać tyle wody, ile potrzebujemy. Używanie zmywarki, gdy nie jest pełna, lub robienie prania z dwoma ulubionymi koszulkami to przykłady złych nawyków, z którymi boryka się każdy z nas. Takie nawyki mają wpływ na większe zużycie wody i prądu, co w konsekwencji powoduje większą emisję dwutlenku węgla do atmosfery. Obok energii elektrycznej istotną rolę w naszym życiu odgrywa woda. Potrzebujemy jej do picia, kąpieli, prania czy mycia samochodu. Często nie zdajemy sobie sprawy z ilości wody, jaką bezsensownie zużywamy. W ostatnich latach zasoby wody słodkiej w naszym kraju drastycznie się zmniejszyły. Przykładowo na jednego Polaka przypada tyle samo wody, co na mieszkańca Egiptu. Już dziś musimy zacząć oszczędzać wodę poprzez zmianę naszych przyzwyczajeń. Kontrolując przepływ wody w naszych gospodarstwach, możemy poczynić bardzo dużo oszczędności. I nie chodzi tu o zaniechanie mycia się czy ograniczenie higieny, ale o zwyczajne i rozsądne gospodarowanie wodą. Co możemy zrobić? Kąpiel w wannie możemy zamienić na kąpiel pod prysznicem. Kąpiel w wannie to zużycie około 100 do 130 litrów wody, podczas gdy pod prysznicem wykorzystujemy około 40 litrów. Pamiętajmy również o zakręcaniu kranu podczas mycia zębów, nalewając wcześniej wodę do kubka.
Również stosowanie perlatora w naszych kranach może zredukować zużycie wody nawet o połowę. Aby zaoszczędzić zasoby wody, możemy również podlewać rośliny i warzywa w naszym gospodarstwie wodą deszczową pozyskaną ze specjalnego pojemnika. Oszczędzanie prądu i wody może odbić się nie tylko na rachunkach domowego budżetu, ale również z korzyścią dla naszego środowiska. Sezon grzewczy już w pełni. W jesienną pogodę dobrze jest spędzać czas w ogrzewanym mieszkaniu. Jednak musimy pomyśleć też o środowisku i skutkach życia z zanieczyszczonym powietrzem. W tym materiale postaram się przedstawić Państwu skutki niskiej emisji dwutlenku węgla do atmosfery i problemy powodowane przez różne szkodliwe substancje znajdujące się w atmosferze. Na początek musimy poznać definicję zanieczyszczenia powietrza. Międzynarodowa Organizacja Zdrowia definiuje je jako wszelkie skażenie powietrza przez substancje, które są szkodliwe dla zdrowia lub niebezpieczne z innych przyczyn, bez względu na ich postać fizyczną. Spalanie paliw kopalnych, działalność rolnicza, eksploatacja górnicza to tylko niektóre z głównych przyczyn zanieczyszczenia powietrza. Najczęściej i najbardziej zanieczyszczają atmosferę dwutlenek węgla, dwutlenek siarki, tlenki azotu oraz pyły. Szacuje się, że rocznie z powodu zanieczyszczenia powietrza umiera na całym świecie 4 200 000 osób. Kolejne około 3 800 000 umiera z powodu zanieczyszczenia powietrza wewnątrz pomieszczeń spowodowanych przez niesprawne piece i złej jakości paliwo oraz brak skutecznej wentylacji.
Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że aż 91% populacji naszego globu żyje na terenach, gdzie zła jakość powietrza zagraża życiu i zdrowiu. W wielu polskich miejscowościach zagrożeniem dla zdrowia i życia jest smog, szczególna, okresowo występująca forma zanieczyszczenia powietrza. Szacuje się, że skażone powietrze rocznie zabija ponad 40 tysięcy osób w Polsce. Jak możemy rozwiązać problem niskiej emisji? Po pierwsze, musimy utrzymywać we właściwym stanie technicznym piece i kotłownie. Po drugie, powinniśmy stosować węgiel dobrej jakości, najlepiej kupować go u sprawdzonego sprzedawcy. Po trzecie, postarajmy się o wymianę kotłów węglowych na kotły opalane bardziej ekologicznymi paliwami. Większość z nas słyszała już pewnie o odnawialnych źródłach energii. Wykorzystanie energii ze źródeł odnawialnych przyczyni się do ograniczenia zużycia energii ze źródeł kopalnych oraz zmniejszenia emisji zanieczyszczeń. Wiemy, że 70% zapotrzebowania na energię w Polsce może być zaspokojone tylko z energii odnawialnej. Ciepło systemowe jest najlepszym źródłem ograniczenia niskiej emisji. Mamy wtedy tylko jedno źródło ciepła pod stałą kontrolą organów za to odpowiedzialnych. W zamian mieszkańcy otrzymują bezpieczne, ekologiczne, pewne i w przystępnej cenie ciepło systemowe. O szczegóły dotyczące ciepła systemowego zapytamy prezesa Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Ropczycach Zdzisława Dulibana.
No niestety ochrona środowiska kosztuje i wszyscy, że tak powiem, musimy sobie zdawać z tego sprawę. Niemniej jednak zdrowie nasze jest chyba najważniejsze i tak ten slogan za mną, że tak powiem, mówi: nie traktujmy smogu jak powietrza, róbmy coś z tym. Między innymi najlepszym rozwiązaniem właśnie jest przyłączenie się do naszej sieci ciepła systemowego, oczywiście tam, gdzie jest to ekonomicznie i technicznie uzasadnione.
Aby zainteresować dzieci i młodzież tematyką ciepła systemowego, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Ropczycach dostarczyło do wszystkich szkół i przedszkoli na terenie naszej gminy scenariusze lekcyjne. Mają one za zadanie przybliżyć dzieciom zagadnienia związane z bezpiecznym dla środowiska wytwarzaniem energii cieplnej. Między innymi dzięki takim programom edukacyjnym w naszym mieście nie brakuje dzieci, które bez problemu potrafią odpowiedzieć na pytanie, co to jest smog.
Smog to jest taki piasek, który jest tak jakby mniejszy od zwykłego ziarenka jednego piasku, który się unosi nad nami i chce, aby wszyscy zachorowali.
To jest taki pył, który się wydobywuje z komina w domu i spalin.
Zamiast dojeżdżać do pracy czy szkoły samochodem, przerzućmy się na rower. Z korzystania z tego środka lokomocji wynikną same korzyści. Wpłynie to nie tylko na ograniczenie emisji dwutlenku węgla do atmosfery, ale przede wszystkim poprawi się nam zdrowie i odporność. Znacznemu polepszeniu ulegnie także nasza kondycja. Kolejne zagadnienie, które poruszymy, to smog. Jest to zjawisko atmosferyczne powstające w wyniku wymieszania się powietrza z dymem i spalinami. Smog jest toksyczny i nienaturalny. W ostatnich latach odnotowujemy wzrost stężenia trujących substancji w powietrzu, którym oddychamy. Na tle Europy Polska jest pod tym względem w najgorszej sytuacji. Stężenie trucizn w atmosferze znacznie przekracza u nas granice norm. Czyste powietrze to pierwszy ogólnopolski program dopłat do wymiany starych pieców oraz docieplenia domów jednorodzinnych. Celem programu jest walka ze smogiem.
Również w Urzędzie Miejskim w Ropczycach mieszkańcy naszej gminy mogli uzyskać szczegółowe informacje oraz pomoc w przygotowaniu wniosku w ramach programu Czyste Powietrze. Obecnie również istnieje możliwość uzyskania dofinansowania na działania zmierzające do dbania o atmosferę. Liczymy, że prowadzona coraz częściej edukacja najmłodszego pokolenia obywateli naszej gminy przyniesie efekt w postaci wyższej świadomości ich samych, jak i ich rodziców i nam wszystkim pozwoli oddychać powietrzem wolnym od smogu.